Przez Małopolskę poprowadzono wiele szlaków turystyki pielgrzymkowej, których trasy biegną śladami Jana Pawła II. Najważniejszy z nich bierze swój początek w jego rodzinnym mieście Wadowicach. To tu, w niewielkiej kamienicy przy rynku, 18 maja 1920 roku na świat przyszedł przyszły papież. Rodzinne mieszkanie jest dziś częścią nowoczesnego muzeum biograficznego. Po sąsiedzku napotkamy kościół parafialny pod wezwaniem Ofiarowania Najświętszej Maryi Panny. Pielgrzymi mogą tu oglądać miejsce, gdzie ochrzczono Karola Józefa Wojtyłę. Na szlaku papieskim znajdziemy m.in. szkoły, do których uczęszczał, i budynek dawnych koszar, gdzie przez lata służył ojciec Jana Pawła II. Szczególne znaczenie ma wadowicki klasztor karmelitów. Właśnie tu po pierwszej komunii mały Karol przyjął szkaplerz. Dziś jest to jedna z najcenniejszych wadowickich relikwii. Zaledwie kilkanaście kilometrów od Wadowic znajduje się Kalwaria Zebrzydowska. W latach swojej biskupiej posługi Karol Wojtyła przyjeżdżał do kalwaryjskiego sanktuarium wiele razy w roku. Odwiedził je także podczas swoich pielgrzymek do ojczyzny. Podążając papieskim szlakiem do Krakowa, warto zatrzymać się przy terenach dawnych zakładów chemicznych Solvay. Tu w czasie II wojny światowej pracował jako robotnik. Przez kilka lat Karol Wojtyła mieszkał w niewielkim domu przy ulicy Tynieckiej. Podczas niemieckiej okupacji mocno związał się ze środowiskiem salezjańskim skupionym wokół kościoła świętego Stanisława Kostki. U stóp królewskiego zamku na Wawelu napotkamy gmach seminarium duchownego, w którym Jan Paweł II kończył swoje studia. Niedaleko znajduje się Muzeum Archidiecezjalne, a w nim pokój Karola Wojtyły z czasów, kiedy był biskupem pomocniczym. Kilkaset metrów dalej przy ulicy Franciszkańskiej 3 wznosi się okazały budynek Pałacu Arcybiskupów. Codziennie przybywają tu turyści, aby spojrzeć na słynne papieskie okno, z którego podczas swoich wizyt w Polsce Jan Paweł II rozmawiał z pielgrzymami. Przez lata Karol Wojtyła bardzo mocno związany był z krakowskim światem akademickim, także jako duszpasterz przy kościele świętego Floriana. Od wczesnej młodości pasją Karola Wojtyły były góry. W Nowym Targu, Ludźmierzu, Zakopanem i Starym Sączu pozostały liczne pamiątki tych spotkań. Szczególnym miejscem, które znalazło się na trasie pielgrzymek Jana Pawła II, jest teren niemieckiego nazistowskiego obozu Auschwitz-Birkenau. Odwiedzili je także wszyscy jego następcy.
Krakowskie Łagiewniki to ośrodek pielgrzymkowy o światowym zasięgu. W 2002 roku Jan Paweł II konsekrował tu nowoczesną Bazylikę Miłosierdzia Bożego. Po sąsiedzku, już po śmierci polskiego papieża, powstało okazałe Centrum Jana Pawła II. Od rodzinnego domu w Wadowicach po krakowskie Błonia, na terenie całej Małopolski znajdziemy dziesiątki miejsc naznaczonych obecnością Jana Pawła II.